Zapraszamy do wysłuchania rozmowy z ekspertami K P M G w Polsce. Podcasty K P M G to cykl rozmów, podczas których specjaliści K P M G omawiają istotne zagadnienia gospodarcze oraz wyjaśniają problemy ważne dla przedstawicieli poszczególnych branż.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Joanną Michalską z działu doradztwa podatkowego K P M G w Polsce na temat darowizn na cele kościelne. Joanno, jakie warunki należy spełnić, by móc skorzystać z ulgi?
W ramach darowizn przekazywanych na Kościół, które podlegają odliczeniu od dochodu, rozróżniamy dwa ich typy, które znacząco różnią się od siebie. Mogą to być darowizny na cele kultu religijnego, jak również darowizny na cele charytatywno-opiekuńcze kościelnej osoby prawnej. Aby skorzystać z odliczenia od dochodu takich darowizn, w pierwszej kolejności należy dokonać darowizny w roku podatkowym, za który składamy zeznanie podatkowe. Przykładowo, jeżeli dokonamy darowizny w dwa tysiące dwunastym roku, możemy odliczyć taką darowiznę w zeznaniu podatkowym za dwa tysiące dwunasty rok. Następnie, aby skorzystać z takiego odliczenia, podatnik ma obowiązek wykazać darowiznę w deklaracji podatkowej. Dokonuje tego w załączniku P I T O w części D, wskazując tam na wartość darowizny, wartość odliczenia oraz dane, które identyfikują obdarowanego, w szczególności jego nazwę oraz adres.
Czy darowizna musi być przekazana tylko w formie pieniężnej?
Obydwa rodzaje darowizny, to jest darowizna na cele kultu religijnego, jak również darowizna na cele charytatywno-opiekuńcze kościelnej osoby prawnej, mogą być przekazane w obu formach, to jest w formie pieniężnej, jak również w formie niepieniężnej.
Czy wymagane są jakieś dokumenty?
W przypadku darowizn dokonanych w formie pieniężnej, darczyńca jest zobowiązany do posiadania dowodu wpłaty na rachunek bankowy obdarowanego. W przypadku darowizn dokonanych w formie niepieniężnej, darczyńca jest zobowiązany do posiadania dowodu przekazania darowizny wraz z oświadczeniem obdarowanego o przyjęciu darowizny. Na dokumencie tym znajdować się powinny dane identyfikujące darczyńcę, czyli dane personalne oraz adresowe oraz wartość przekazanej darowizny. Dodatkowo, w przypadku darowizny na cele charytatywno-opiekuńcze Kościoła, kwota równa darowiźnie jest zwolniona z opodatkowania u darczyńcy, jeżeli kościelna osoba prawna przekaże darczyńcy pokwitowanie odbioru oraz w okresie dwóch lat sprawozdanie o przeznaczeniu jej na tą działalność. Wszystkie te dokumenty należy przechowywać i udostępnić je w przypadku wezwania ze strony Urzędu Skarbowego.
Ile procent wartości dochodu podatnika mogą stanowić darowizny?
W przypadku darowizny na cele kultu religijnego odliczenie nie może przekroczyć kwoty stanowiącej sześć procent dochodu. Natomiast w przypadku darowizn na cele charytatywno-opiekuńcze Kościoła mogą one być odliczone w całej wartości, bez limitu.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do wysłuchania kolejnej rozmowy z ekspertami K P M G w Polsce. Wszystkie nagrania dostępne są na stronie k p m g kropka p l.